Szanowni Państwo, do tej pory od ponad 25 lat statuetkę Człowiek Roku Łazarza wręczaliśmy podczas dorocznych Dni Łazarza. Czasy są takie, jakie są. Niemniej jednak, korzystając z tak wspaniałej chwili, kapituła zebrała się, aby ogłosić wyniki konkursu plebiscytu na tytuł Człowieka Roku Łazarza. Wyprzedziliśmy France Football, który tego samego dnia co kapituła stwierdził, zreflektował się, że trzeba ogłosić tytuł za 20 rok. My to zrobiliśmy godzinę wcześniej. W związku z powyższym, drodzy Państwo, na początek będę bardzo prosił o zapoznanie się z wynikiem plebiscytu konkursu na Człowieka Roku Łazarza za rok 2020. Drodzy Państwo, tą osobą, która została wyróżniona, jest pan Zdzisław Nowak, kierownik osiedla Łazarz, od 40 lat pracujący. Zakochane są w nim wszystkie starsze panie członkini naszego osiedla. Pomaga wszystkim. To jest człowiek, który, gdyby powiedzieć, ustanowić wzorzec kierownika, menadżera w Sèvres, to tu na Łazarzu Zdzichu Nowak to jest takim wzorcem. Panie prezydencie, będzie wielki zaszczyt dla kapituły, którą stanowią członkowie Rady Osiedla Święty Łazarz, Rady Osiedla Łazarz Spółdzielni Mieszkaniowej Grunwald i Komitetu Organizacyjnego Dni Łazarza, aby pan prezydent był tak uprzejmy i wręczył Zdzichowi Nowakowi, mam nadzieję, że tu jest i dociera do nas, tą, już widzę, już widzę, przedziera się, poprawia grzywinę, brawo Zdzichu!
Wielkie brawa!
Zdzichu, kolejny jest wielki, a ty jesteś jeszcze większy. Panie prezydencie, ja proszę statuetkę.
No Zdzichu dla znajomych, ale generalnie oficjalnie panu Zdzisławowi Nowakowi wręczamy, jak państwo się doskonale zorientowali, goście, pan Zdzisław jest świetnie znany na Łazarzu. Gratulujemy! Wielkie gratulacje i tak jak wspominaliśmy, w tym roku będzie także niejako w uzupełnieniu tego, co się nie wydarzyło w ubiegłym roku, statuetka druga. Za moment, mam nadzieję, pan Janusz Heller Powie nam, kto będzie drugim laureatem.
Ale proszę Państwa, no, to był rok 2020, a w przypadku statuetki 2021 tą nagrodę otrzymał już właściwie legendarna postać Łazarza. Pan Jan Kurek, dziennikarz, fotograf, ten człowiek, który pasjonował się fotografią i udokumentował Łazarz od 40 lat temu i w bieżącej chwili. W tej chwili aktywny członek Stowarzyszenia Wirtualny Łazarz, które zgłosiło pana Jana do tego wyróżnienia. Jest to w świecie pasjonatów historii Łazarza, jak powiedziałem, postać kultowa, bardzo zasłużona osoba dla tej dzielnicy. Zatem, a z uwagi na to, że pan Jan no, nie najlepiej się czuje, jest człowiekiem, jakby nie było, już w sile wieku, zatem z tego co wiem, będzie tutaj z nami obecny zięć, redaktor Remigiusz Koziński, a jakby go nie było, to z nami jest przedstawiciel Stowarzyszenia Wirtualny Łazarz, także obydwaj panowie mogą wręczyć też i asystować przy wręczeniu, a ja statuetkę przekazuję panu.
Mam informację z reżyserki, panie Januszu, że jest zięć.
Tak, pan prezydent już ma statuetkę, zatem bardzo proszę Remigiusza, proszę bardzo.
Jest zięć.
Ja tylko chciałem przeprosić w imieniu teścia, że go nie będzie, ale warunki pogodowe i no jest już 87-latkiem. Nie zbywa mu na siłach i na intelekcie, ale po prostu dzisiaj już nie dał rady. Bardzo dziękuję serdecznie za to wyróżnienie.
Wręczamy prezenty.
Na koniec, przepraszam jeszcze moment, chciałem panom prezydentom wręczyć taki plakat, który towarzyszył wystawie organizowanej w klubie niedawno, prac Dominika Jakubowskiego. Myślę, że arcypoznański, oddający ducha niespokojnego i wolnego miasta Poznań.
Cały dzień dzisiaj prezenty rozdajemy na Łazarzu. Teraz prezenty dla panów prezydentów. Prezenty dla prezydentów. Tak wyglądają.